Witajcie na następnej wyprawie. Ten zdewastowany i zapomniany przez świat budynek, znajdujący się w jednej z bocznych legnickich ulic, skrywa w sobie ogromną historyczną wartość, o której należy pamiętać. Wybudowany jeszcze przed wojną, pierwotnie pełnił funkcję komisariatu policji, aby w czasach hitlerowskich stać się siedzibą Gestapo. Następnie w 1945 roku ulokowano tutaj bezpiekę, a później komisariat milicji obywatelskiej i hotel pracowniczy. Co jednak wyróżnia tę kamienicę na tle innych zabudowań? Mur. Pomazany, zniszczony ceglany mur, zamykający niegdyś spacerniak hitlerowskiego więzienia, posiada na sobie wyryte nazwiska więźniów oraz ślady po kulach. To właśnie tutaj prawdopodobnie znajduje się zapomniane miejsce kaźni niegdysiejszego aresztu. Nomen omen, jeszcze przed wejściem do środka zrobiliśmy taki szybki research i się okazało, że bardzo dużo tutaj takich małolatów biega i to niszczy, co nie? Natomiast kojarzę, bo tutaj chyba Netflix kręcił jakiś film, że u góry, tylko nie pamiętam nazwy, ale u góry była jeszcze żydowska ta gwiazda.
Dlatego niech ludzie nam powiedzą po prostu w komentarzu, jeśli pamiętacie, jaki film był tutaj kręcony, no to piszcie w komentarzach, a my wbijamy przez te drzwi, aby pokazać wam coś więcej.
Ale zobacz jeszcze jedną rzecz, popatrz. Jak staniesz, bo to szeroko, żeby to było widać w kamerze. Zobaczcie, że jesteśmy tak naprawdę w ślepej ulicy, bo to, że tam z tyłu jest dziura, to tam był kiedyś płot, tak? Ale już samo to miejsce ma taki mroczny klimat na wejściu. I wyobraź sobie, że tu ludzie pokazywali, tutaj jest siedziba bezpieki.
Tutaj wiadomo,
No, jak mnie przechodzą same ciarki, myśląc, jak to teraz wygląda.
wejście jest taki mroczny, można powiedzieć, właśnie jak zamek Drakuli, a co tu się działo w ogóle.
Dobre słowo, jeszcze czarna cegła.
No ale chodźcie do środka.
Zobacz, nawet to wejście jest takie ozdobne, że tak powiem. Są porobione takie cegłówki z białą fugą. I zobaczcie, na sufit jak jest fajnie wykończony.
Aha, no to nie zwróciłem uwagi wcześniej w ogóle.
Wykończone to jest dobry dobór słów przy tym budynku.
<laughs> No, to prawda.
Tutaj po lewej i po prawej stronie mamy wejścia. Bo musicie też pamiętać, że po 45 właśnie tutaj była siedziba UB, ale potem po odzyskaniu, można powiedzieć, o 89 po upadku komuny, no to tutaj był, ten budynek należał do kolei, tak? Z tego co...
Tak, potem były mieszkania.
Tak, i tutaj były zwykłe mieszkania, więc później te ludzie tutaj mieszkali normalnie, więc można powiedzieć, że w momencie, kiedy mieszkali, no to dużo takich rzeczy jak jakieś cele więzienia czy cokolwiek innego zostało po prostu zniszczone, no więc takich rzeczy pewnie nie znajdziemy, choć może.
Tak.
Wiemy o jednym miejscu, w którym prawdopodobnie odbywały się kaźnie, o nim opowiemy szczegółowo. I też zwracajcie uwagę na mury, nie chodzi mi o graffiti, ale o takie malutkie, malutkie napisy, które też wam później pokażemy, które świadczą I dowodzą o tym, że to miejsce kaźni tutaj było, ale to potem pokażemy później. Miejsce jest w tragicznym stanie, nie ukrywajmy tego, ale historia jest na tyle ciekawa, że postanowiliśmy je odwiedzić.
Ciężko jest mi to wam przedstawić, bo tu kiedyś była po prostu brawa. My weszliśmy korytarzem, w tym miejscu dookoła widzicie po prostu śmietnisko i z tyłu dziury, ale tam był mur. Zobaczcie, chłopaki, że tutaj mógł być też kiedyś wjazd od tyłu, ponieważ są garaże, zobaczcie. To są jakieś rodzaje garaży.
Zobacz, jeszcze masz ceglaną taką kostkę i pewnie tutaj był jeszcze jakiś wjazd od drugiej.
Aha, w ten sposób. Mogło tak być, no.
No tutaj przecież jest. A, tam są w ogóle te...
Wiesz co, ta część, tam małolaty siedzą w środku, co nie? Jakieś bazy budują. Tutaj to też wygląda jak garaż, tylko wydaje mi się, że chyba nie było tej górki usypanej, co nie?
No to na pewno nie, bo tutaj miałeś normalnie mur, więc ciekawy jestem, co było dalej.
Tak. Więc teraz tak naprawdę, słuchajcie, przechodzimy przez taką strefę, nazwę to, nie wiem, parkingową, coś takiego. I idziemy na tak zwany spacerniak, bo to właśnie tam było to prawdopodobne miejsce kaźni. No i wiecie, z czasem zamurowali te drzwi, tak? Ale tu był właśnie spacerniak. Wy byliście w tym więzieniu w Łęczycy chyba, tak?
Aha.
Kręcić.
Tak.
I to też wygląda <laughs> jak takie po prostu więzienie tutaj, co?
No wiesz, tamto no to można powiedzieć, że jest zupełnie inne było, ale tutaj jest taki mały spacerniak, rzeczywiście tak to wygląda.
No, rozejrzyj się dookoła.
I zobacz, że właśnie idealnie to jest idealne miejsce, dlatego pewnie to zostało wybrane, o tym zaraz powiem więcej, do tego, żeby tutaj zabijać tych niewygodnych ludzi, nie?
Masz mur. Przepraszamy też za dźwięki w tle, ale po prostu dzieciaki latają tutaj.
Dzieciaki się bawią, nie?
Natomiast to jest to miejsce, o którym wam mówiliśmy. Znajdujemy się na byłym tak zwanym spacerniaku Gestapo i UB. Za mną możecie zauważyć taką dziurę. Pozornie może się wydawać, że to jest dziura, ponieważ z przybliżenia możecie zobaczyć ślady po kulach. Dlaczego mówię, że prawdopodobnie w tym miejscu dokonywano kaźni? Dlatego, że IPN przeprowadził na ten temat badania. Na cegłach możecie zauważyć imiona i nazwiska osadzonych tutaj, znaczy osadzonych, przetrzymywanych tutaj osób. Wysłali oni do ambasad, na przykład ambasady rosyjskiej, francuskiej, pytania, czy rzeczywiście takie osoby w jakiś sposób mogły zginąć. No nie otrzymali odpowiedzi, dlatego do dziś dnia tak naprawdę kwestia tej dziury tutaj i śladów po kulach nie jest do końca wyjaśniona. Natomiast jest druga historia, która zdaje się podważać tą tezę, że wszyscy myślą, że w tym miejscu właśnie rozstrzeliwano ludzi.
Tu ścierają się dwie frakcje historyków. Jedni mówią, że te rozstrzeliwania ludzi tutaj były, inni mówią, że niekoniecznie. O szczegółach o tym opowiem później, ale jedna z osadzonych, jeden ze świadków wydarzeń, które się odbywały w tym miejscu, kobieta, która jak sama opowiadała, trafiła przez miłość do obozu pracy, opowiadała o tym, że tutaj osadzone były tylko więźniowie polityczni, ludzie, którzy zostali zsyłani dalej do obozów koncentracyjnych, do obozu śmierci i takich likwidacji nie było. Ale Weźmy pod uwagę, że to jest tylko krótki odcinek czasu za czasów gestapowskich, więc podczas jej kadencji rzeczywiście może likwidacji nie było, może były później. A druga sprawa, że po wojnie urzędowało tutaj UB, które zaraz po wojnie ludzi jednak likwidowało. Nie ma dowodów, które świadczą wprost o tym, czy były bądź nie, ale wiele sugeruje, że jednak takie likwidacje tutaj mogły mieć miejsce.
Zobaczcie, Kubicki Tomasz, 45 rok, kara śmierci przez...
Aha.
I jest piorun narysowany, widzicie? Nie ma jakby definicji kara śmierci przez, ale to byśmy mogli myśleć, że przez powieszenie czy coś, co nie?
No ale
A tu jest po prostu piorun jakby SS, co nie?
no.
Ale to, no, czyli przez Gestapo.
No tak, no to o to mi chodzi, no.
No tylko pytanie, kiedy wiesz, to było wydrapane i czy nie po wojnie już w ogóle.
Ciężko powiedzieć, no.
Na ile one są prawdziwe?
No wiesz, no IPN to sprawdzał, więc
Ciężko powiedzieć, no.
No tak.
nie wiem, no. Wiecie, co tutaj się działo, czy nie? No właśnie, bo krzyczeli. A w ogóle wiecie, czemu ona się Tam nawet pisze.
Się nazywa? To nie wiem, ale wiecie czemu
Kara śmierci. Czemu ściana śmierci? Ponieważ w tym miejscu podczas II wojny światowej albo po niej prawdopodobnie dokonywano rozstrzelania ludzi. Tu ginęli ludzie. Więc wiecie, wy sobie teraz tak krzyczycie,
śmiejecie się, a...
a prawdopodobnie, bo to było więzienie polityczne, co nie? I nie wiadomo, co robili z tymi ludźmi. Zobaczcie, że to są ślady prawdopodobnie po kulach. Wychodzimy ze spacerniaka i <laughs> porozmawialiśmy z dziećmi.
Porozmawialiśmy w ogóle z dzieciakami, które tu są i niektórzy wiedzą, co tutaj się dzieje, więc no nie, ten chłopak też wiedział przecież.
Ale to też jest taka... Ale jedna dziewczyna, która miała z 14 lat.
On powiedział, że...
On powiedział, że tylko to tak nazywają.
Nie no, ściana śmierci, no bo dlatego, bo pewnie... Nie, to ona mówiła. A on, tak, a on usłyszał, że ściana śmierci.
Ta dziewczynka mówiła o babci. Ja tak się kręcę z tą kamerą, oni tam latają, co nie?
Aha, <laughs> okej. Dobra, dlatego mnie tam nie widać, jestem tutaj.
No.
Dobra, chodźcie do środka.
Tak, idziemy do środka.
W ogóle się rozdzielmy.
Idziemy. Tak, to szybko zbyt.
Tu gdzieś było zejście do piwnic, co?
Dobra, tam jest klatka zasypana, to pójdę do drugiego bloku. Jak znajdę klatkę schodową. Dobra, tu jest. Trzeba uważać.
Dobra, to się rozdzieliliśmy. W ogóle włączę lampę. Też tak jak mówiłem wcześniej. Trochę ją prześwietlam telefon. O. Schodzi ktoś ciągle za nami, w sensie te dzieciaki. O, tutaj zobaczcie wózki z supermarketu. I to nie jeden, więc parę zabrali. No to wiecie, no to jest miejsce, gdzie tu sobie ludzie robią melanże. Jesteśmy na takiej dzielnicy, że nie zdziwiłbym się, gdyby tutaj też spali bezdomni. No więc jest to dosyć mocno zniszczone. Ale o, Luxfer jeszcze takie.
Ale miejsce, dlatego chcieliśmy wam pokazać, bo ma po prostu naprawdę mega historię, jest bardzo ciekawe. No i przede wszystkim dużo mówi właśnie o samej historii polskości i tego, co tutaj się działo.
Nie ma barierek, są wycięte albo <clears throat> cała reszta po prostu została spalona. Ale zacznę kręcić od góry. Zaczynam tak naprawdę od strychu. Zobaczcie, w jakim to jest stanie. Już się porobiły takie <laughs> świetliki. Tylko szukam, jak tą lampę wyłączyć. Na ścianach już też niewiele jesteśmy w stanie zobaczyć, bo to wszystko po prostu spłonęło. Natomiast słuchajcie, dlaczego poszedłem na samą górę? No dlatego, że zależało nam, żeby nagrać ten odcinek. A po prostu po pierwsze robi się już ciemno, a po drugie latają te dzieciaki wszędzie i no nie, ani ich nie możemy nagrać, <laughs> ani ich stąd wygonić, bo wiadomo. Tu właśnie jest taki zapis 1945, ale ja myślę, że on nie ma nic w związku z tamtymi czasami, ponieważ jest to wydrapane prawdopodobnie na okopceniu od spalenia się. Tu zobaczcie, jest taka studnia i na dole piwnice, do których poszedł Konrad. A tu na przykład już ten budynek jest zamieszkały, tak samo jak zobaczycie, o, z tej strony. To tu są normalnie czyjeś mieszkania, tak? W tych oknach. Nomen omen też bardzo ładnie jest ozdobiony ten budynek. Są tam jakieś, widzę, kwiaty narysowane, takie freski, rzeźby. Natomiast w piwnicach to raczej nic się nie... Znaczy w tym, na strychu to raczej nic się chyba nie działo. Tylko to mógł być taki coś... Magazyn załóżmy, tak? Bo dlaczego mieliby ludzi wyciągać na poddasze? Raczej szli do piwnic, tak?
Też muszę to być cicho, żeby też nie wiedzieli, gdzie ja jestem. Bo tak to będą za mną ciągle chodzić te dzieciaki. Tutaj jakieś spalone łóżko, sprężyny same zostały. Wszystko oczywiście w fatalnym stanie. Tutaj też jakieś sofy jeszcze ktoś przynosił, może sobie melinę robili. Oj, ale tu śmierdzi. To już... Dobra, widzicie? To wszystko jest spalone. Musiałem zakryć nos, bo naprawdę tutaj wali. Spalenizną, ale nie tylko. Teraz tutaj jest cisza. Teraz tak sobie chodzę po tym miejscu i zaczynam mieć takie refleksje. Jaka wojna to jest straszna rzecz. W tym momencie zaatakowały nas Niemcy. W tym miejscu właśnie Gestapo funkcjonowało. Polacy byli tutaj przetrzymywani i wywożeni stąd do Gross-Rosen, chociażby obozu, do Auschwitz i do innych obozów koncentracyjnych, ale i również do obozów pracy. Następnie później, jak już można powiedzieć, stąd uciekli Niemcy wygnani przez Armię Czerwoną. Armia Czerwona od razu stworzyła UB, no i tutaj oni funkcjonowali. Czyli jak to wyglądało? Wszystkich niewygodnych ludzi No niszczyli, zabijali, mordowali. Najprawdopodobniej przy tej ścianie, o której wam mówiliśmy i pokazywaliśmy ją. Więc historia jest straszna, tym bardziej jak to opowiadam, to tak sobie myślę o tym, co się teraz dzieje. Właśnie między innymi chociażby na Ukrainie, że tam bardzo dużo osób umiera też walcząc z Rosją. No i w tym momencie, jak oni przestaną walczyć, ta Rosja no przestawiła się na tą, można powiedzieć, militaryzację całego kraju. No i jeśli oni nie będą walczyli, nie będą ginąć, tylko będą się zbroić, to za paręnaście lat ja, czy moje dzieci, czy wy możecie walczyć właśnie z takim no, agresorem, więc no historia lubi zataczać koło. Na świecie ciągle toczą się jakieś wojny i walki, tylko my słyszymy o nich więcej lub mniej. Dlatego trzeba cieszyć się chwilą, no i też starać się nie dopuścić do czegoś takiego, nie czerpać informacji tylko z głupich źródeł albo niepewnych, ale również wyrobić sobie własną, można powiedzieć, opinię, patrząc się na wszystkie, można powiedzieć, strony. I tego wam życzę, abyście mieli jak najwięcej mózgów i żebyście zaczęli sami myśleć. Jeśli to będzie, już będziecie na tyle rozkminiać, to wygracie.
W ogóle wcześniej opowiadaliśmy o historii kobiety, świadka wydarzeń właśnie, która była tutaj osadzona. I ona opowiadała coś takiego, że z miłości trafiła do obozu. Z tego, co opowiadała, pracowała w obozie pracy, normalnie w obozie pracy na terenie Niemiec, to gdzieś tutaj. Siema.
Siemano.
I z racji tego, że podobno zakochała się w synu gospodarza, ktoś na nią doniósł i w nagrodę została zesłana tutaj do Gestapo, a syn gospodarza został wysłany na front wschodni. Podobno gospodarz wykupił ją z tego obozu i spalił dowody, czyli takie spreparowane różne dokumenty, a ona odzyskała wolność.
Czyli do obozu pracy trafiło.
Albo trafiła do obozu pracy, więc nie odzyskała wolności. <laughs> Niestety. Wolność odzyskała dopiero po II wojnie światowej. Klatka była zawalona.
A, czyli musiałeś tu przyjść. No dobra, no ja byłem w piwnicy.
Ja byłem na strychu.
A ja miałem zawaloną klatkę.
Wiecie, co mi się przypomniało?
No.
Przypomniała mi się jeszcze, jak ta historia, to jeszcze za czasów technikum, jak nasz historyk opowiadał, jakie metody stosowali UB, pamiętacie? Tam te szpilki wbijali pod paznokcie,
Wiertarka w kolano.
Ołówek, nie powiem gdzie.
wyrywali paznokcie, no.
Wyrywali paznokcie, no i wiele, wiele innych.
Stawiali ludzi na, wiesz, na oknie w zimę.
Ale samo to, że w zimę polewali cię wodą i wystawiali właśnie na okno, czy cokolwiek takiego, gdzie miałeś minus 20 stopni, to jest no to, że tak jak czytaliśmy, że w celi mogłeś tylko, składały się łóżka, więc mogłeś spać w nocy, w dzień nie mogłeś nawet usiąść, więc no a sądzę, że UB też miało
No. A to było za czasów niemieckich.
No ale to są te
podobne
No,
same metody udręczenia
metody.
myślę, że tak.
człowieka. Nie chodzi nawet o udręczenie psychiczne, ale również fizyczne. Chodzi o zagrożenie bliskim, chodzi o to, że nie wiedziałeś, co z twoją rodziną, z dziećmi, a cały czas był nakręcany.
Tak.
Brak snu powodujący cały czas A złość, sfrustrowanie, ból fizyczny, więc to naprawdę...
Głodowe racje żywnościowe przy okazji, gdzie jesteś ciągle zagładzany, za byle co trafiasz do karceru, który często był skrzynką, gdzie musiałeś w pozycji embrionalnej siedzieć parę dni, gdzie no po czymś takim twój kręgosłup przestał istnieć. No straszne rzeczy.
Tu jeszcze taka historia tej pani, która nas zaczepiła, znaczy my ją zaczepiliśmy, tak? Zapytaliśmy się. To powiedziała, że jak ona od 97 tutaj chyba mieszka, to powiedziała, że tu mieszkali wtedy ci ludzie. To było, no jak to było kolei. To było ogrodzone i było tak w sumie spoko, co nie?
Budynek kolejowy.
No tak.
I potem zaczęły właśnie przychodzić dzieciaki, niszczyć i tak dalej. I ona chyba zgłosiła to do dzielnicowego, a oni powiedzieli, że to jest w sumie teren chyba prywatny, tak?
No, że tam po prostu chodziły dzieciaki po murach, żeby nie spadły.
I... A, no, żeby sobie nikt krzywdy nie zrobił, no.
Tak, on powiedział, że to nic nie mogą z tym zrobić, no bo wyglądają.
I nawet też opowiadała, że ktoś się starał to zabezpieczyć, że stawiał mury i tak dalej.
No, chyba właściciel i oni mu to rozwalali, to nie?
A on się poddał w końcu i nie dziwię się.
Nie dziwię się. Chodźcie, poszukamy karceru, co? A tu zamurowana ściana jest, widzieliście?
Tak?
No. Ty, a jak było wtedy w tym Konstancinie? To jakoś tak z boku było, co nie?
Tak.
Też właśnie w taki sposób było pomieszczenie zrobione.
Zobaczyć, tam jest niewielki ucieczcy.
Znaczy swoją drogą właśnie cofnijmy się wstecz, bo za czasów Gestapo, jak opowiadała właśnie, nie chcę mówić nazwiska, ale artykuł jest w internecie do znalezienia, że ona była w celi, w której były właśnie te leżanki, o których ty wspomniałeś, i za dnia one były chowane jakby, że one mogły stać.
Tak, no to poszukajmy tych miejsc.
No to jesteśmy, to cele były przerobione na myśl.
Tylko że wiesz, to równie dobrze cela mogła być tutaj, widzisz? Jest ściana wyburzona, tutaj jest kolejna ściana.
To też racja.
To masz okno, tutaj mogło być wejście do jednej celi, tutaj mogło być wejście do drugiej celi. No to wszystko mogło być...
No Konrad dobrze mówi, to już mogła być jedna cela.
A, w sumie to było bardzo logiczne, bo zobacz, jaki jest układ. Raz, dwa, trzy, cztery. Ta ściana jest wstawiona, bo to jest po prostu płyta, co nie? I każde ma okno.
Dobra, chodź.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No, dobra, chodźmy napisów poszukajmy.
Napisów? Napisy były tylko na zewnątrz chyba.
Można zobaczyć w piwnicy, bo jest.
Piwnicy są drukarni.
Możemy zobaczyć, dobra. No.
Ale spaleni są strasznie.
No daje, tam w pewnym momencie tak śmierdzi, że właśnie tą spalenizną głównie. Tego warto zakryć sobie. Tylko że widzisz, tutaj te ściany raczej były otynkowane, więc ciężko będzie coś na cegle znaleźć.
Szczególnie jak tu ludzie mieszkali, to zrobili sobie normalne piwnice albo są spalone.
No były tutaj na 100% pewno piwnice.
Więc nawet jak tu były jakieś napisy, no to...
Ktoś coś tam rzucił.
Ktoś tu w ogóle piec kaflowy w częściach wyrzucił, wiecie?
No widziałem właśnie takie luksfery jakby.
Tak. Ale zobacz, tu był węgiel składowany. Widzisz?
No stąd syp jest nawet.
Tu jest syp.
No i tutaj jest.
A, no tak, sorry. Natomiast tu jest takie wąskie przejście. Byłeś tu?
Gdzie?
Tu.
Nie, to nie wchodziłem.
Tu jakiś powiew czuć.
No bo ja nie wiem, czy tędy nie dojdziemy do tej ściany, wiesz? Tak, tam już widać.
Tak.
To tutaj wiesz,
I tutaj jest przejście do tej ściany.
to tutaj ludzi mogli wyprowadzać, jak kiedyś, kiedyś.
To bardziej wygląda... Nie, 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 to są łaźnie, Łukasz, zobacz.
No to tutaj wyprowadzali właśnie tędy, co mówiliśmy, tutaj będziesz miał to wyjście.
Tak, to są łazienki.
Wiesz, te łazienki powstały za najprawdopodobniej już jak tutaj ludzie mieszkali.
I Konrad dobrze mówi, to jest wyjście na spacernię.
No i tutaj masz wyjście na ten, to co z tobą wtedy rozmawiałem nawet.
Tak? A, okej, dobra, bo my od tej strony weszliśmy. Dobra, zgadza się, no.
I tutaj kończy się nasza wyprawa po katowni UB.
Miejsce z bardzo mroczną historią i chyba nie zasługuje na taki los i mamy nadzieję, że może kiedyś uda się je odrestaurować.
Tak, tego życzymy. Słuchajcie, gdyby ktoś z was miał jakiekolwiek informacje na temat tej ściany, tak, to będziemy bardzo wdzięczni albo za komentarz, albo za maila urbexhistory@gmail.com, bo no to jest taka tajemnica, która moim zdaniem powinna być, tak, rozwikłana.
Warto by było ją rozwikłać. Więc jeśli macie informacje, jakieś w ogóle stare archiwalne zdjęcia, nawet z lat 90. czy 2000, jak to wyglądało, to podsyłajcie do nas.
Różnie może być, prawda?
Może coś nam się uda ogarnąć.
Może są oglądają nas byli mieszkańcy tego.
No.
Dobra, to co?
Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć.